Hej, hej, witajcie w kolejnym odcinku z gry Freeways. To co, idziemy dzisiaj po kolei, czy bardziej losowo? A zacznijmy może bardziej losowo. Weźmiemy sobie ten, ten tutaj narożnik. Znowu, tak jak ostatnio, pod koniec odcinka nie mamy możliwości robienia wiaduktów. Dlaczego? Dlaczego wy mi to robicie? Nie można tak. To tak dobrze z tymi wiaduktami już mi szło. A ci mówią nie. No dobrze, dobrze. W takim razie, gdzie tu jest największy ruch? Gdzie jest największy ruch? Z tych domków tam na tą sześćdziesiątkę czwórkę chcecie jeździć, co nie? Więc zróbmy wam jakąś taką główną drogę tędy. Coś w tym stylu. Pięknie. Czy gdzieś jeszcze jest dużo chętnych, czy nie za bardzo? No niby do tych domków. Dobrze, to ja już zrobię po prostu tą drogę, niech ona prowadzi do tych domków. Coś takiego. Coś takiego. No i z tych domków oczywiście też będzie trzeba zrobić wyjazd. No i do tych domków też będzie trzeba zrobić wjazd. I ja bym go zrobił może jakoś, że tu trzeba zawrócić i tu wjechać, bo przypominam, że jeszcze się musimy z tą drogą połączyć bez żadnych wiaduktów. Yy, więc też może być ciekawie, czyli zrobilibyśmy sobie taki zakręcik, taki zakręcik, przejedziemy sobie przez tą drogę, przejedziemy przez tą drogę, tu jakoś ominiemy to wszystko i dojedziemy na tą północną drogę. Teraz z drugiej strony tak samo przejeżdżamy tędy przez skrzyżowanie, raz, dwa i wjeżdżamy na tą drogę. No nie powiem, że pięknie, bo mi się to skrzyżowanie nie podoba. Yy, czy, czy ono w ogóle... Nie, ono nie wytrzyma. Ono nie wytrzyma. No i słabo. No i słabo. Tu może jakieś rondo trzeba by zrobić większe, co nie? Coś większego. Yy, wyczyśćmy to sobie. Yy, I jeszcze raz, yy, na szybko. Tędy robimy... Aha, bo miałem... No tak, musimy zrobić miejsce na rondo. Dobra, wyci- wyczyśćmy to i może inaczej. Stąd zrobię rondo. Najpierw zrobimy sobie rondo, takie troszeczkę większe, chociaż to i tak nie jest duże rondo. To tak dobrze nie będzie pewnie działało. Tu robimy wjazd. Tu robimy zjazd. Okej. Jeśli chodzi o tamte drogi, no to też tu trzeba zrobić wyjazd i do tej drogi, i stąd wyjazd, i, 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 i do tej drogi. No i co? Z tego ronda wyjazd do tamtych domków. Do tych domków no też będzie trzeba, no tak. Czyli tak, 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 tak.
I do ronda, za blisko te wjazdy. Tu mogę zrobić jeszcze jeden skrót, bo to i tak jest za blisko. Stąd trzeba tam. Jeszcze między domkami też chcecie jeździć? Aha, tylko że chcecie na rondzie zawracać, dobra. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. I co znowu? No rondo. No rondo, ale dlaczego ja nie mogę robić tych? A może mi się skończył, skończył materiał na te na wiadukty? No nie, nie, raczej to chyba tak nie działa. To chyba tak nie działa. Co jeszcze możemy tu zrobić? Może żebym ja tego nie czyścił. Zróbmy przejazd stąd, żeby oni absolutnie nie musieli na rondo wjeżdżać, ci tam z północy. Puśćmy sobie to szybciutko. O, także część tych samochodów na rondo już nie wiedzie na pewno. Yy, ale żeby jeszcze więcej ich z tego ronda wyrzucić, zróbmy tak. Zróbmy tak. Takie jakieś skróty. No i włączmy to. No, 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 mniej, mniej, mniej jest, ale, ale i tak, i tak się zatrzymuje. I tak się zatrzymuje. Dobrze, jaki jest jeszcze pomysł? Stąd, z tego domku możemy od razu tu pojechać. Yy, I to mi chyba, wiecie co, ja najpierw puszczę, a potem będę psuł bardziej. I tak część, a nie, dobrze jest, dobrze jest. Yy, jeszcze w takim razie bym zepsuł tu, czyli tu zrobił więcej przejazdów, tam i tak nie ma aż takiego ruchu i jedźcie mi tam. Też, też proszę mi na rondo nie wjeżdżać. Na rondo to ostateczność, nie, to nie działa. To nie działa. Yy, nie chcę tak, wróćmy tu. Wróćmy tu i proszę mi to wyczyścić. Proszę mi to wyczyścić. No tu jest serio duży ruch, tych wyjeżdżających. Oni tak naprawdę zbyt wiele nie chcą. Oni chcą się dostać na tą sześćdziesiątkę czwórkę. I tak naprawdę reszta to są drobiazgi. No czyli ta droga to musi być taka droga, po której raczej nic by już innego nie jechało. A gdyby puścić ich tak bardziej naokoło, że tędy, naokoło tych drzew, tutaj, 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 coś takiego, także oni sobie wtedy mogą tam wyjechać. No bo reszta to są drobiazgi, co oni tam chcą. Wjeżdżać też ludzie chcą w różne te miejsca. No tak, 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 niestety. Wjeżdżać też chcecie. Może trzeba jakoś te między drzewami tutaj miejsca wykorzystać. Hmm. No co ja poradzę? No na razie musimy chyba tak przejechać. Na razie tak, ale też w te wszystkie inne miejsca wy chcecie wjeżdżać. I to najwięcej w te okolice, czyli najwięcej osób musi tutaj przejechać przez tą drogę. I to jest problem. Chociaż jak ci już tutaj tak daleko wyjadą, no to załóżmy, że w tym miejscu nie będzie aż takich dużych korków. Hmm, hmm, hmm. No tych mogę połączyć gdzieś tutaj do granicy, no to, to wiadomo. To wiadomo, tych można połączyć do granicy. Chcecie też jechać do tamtych zielonych.
Czyli też trzeba się gdzieś przeciąć, chyba żebyśmy tutaj na końcu troszkę to... Troszkę to za blisko granicy może jednak połączyłem. Yy, nie chcę tego. Troszkę może za blisko. Stąd też są chętni do wyjazdu. No to wyjedźmy ich tu. To na pewno. I jeszcze tam byście wyjechali, co nie? I wszędzie tak naprawdę, ale najchętniej to tam. No to co? Tu robimy połączenie. No i tu bym zrobił miejsce do zawracania, jak mi się to uda. Okej. Okej, dobrze jest, dobrze jest. Parę osób chce tam pojechać, no to niech mają taką byle jaką drogę. Stąd byście wjechali chętnie do tych domków. Okej, okej. Stąd byście wjechali do domków. To nie powinno być raczej takie trudne, to znaczy no... Wiadomo, troszkę się będą blokowali, ale jak trzeba, to trzeba. Zrobić taki wjazd. Wszędzie się już da dojechać. Yy, super. Stąd jeszcze się nie da wszędzie dojechać. Niestety, niestety, niestety. Yy, ale, ale, ale. Może zaraz się uda, bo gdybyśmy stąd... No niestety, ale zrobili jakiś taki przejazd. Tutaj. Ominęli sobie ten żółty domek i pojechali tam. I też do żółtego domku zrobili wjazd. Tu jest wszędzie, tu jest wszędzie, tu jest wszędzie, tu jest wszędzie i stąd jeszcze tak naprawdę chcecie pojechać wszędzie. Także tutaj. No i to jest niby gotowe, ale... Ale coś... Coś, coś... No jest! No jest! Brawo ja! Łapeczkę zostawcie. Lecimy dalej, lecimy dalej. Z którym? Idźmy w to. Co to jest? Co to jest? Tak i tak. Okej, <laughs> na szczęście tu są tylko dwie drogi. Dwie drogi, które trzeba jakoś tutaj, no, pokręcić między tymi górami, ale to w porównaniu do tamtego to to jest odpoczynek po prostu. Możemy sobie odpocząć, jeden poziom przerwy zrobić. O, pięknie. Tutaj, tutaj, tutaj zakręcimy. Może to jakoś super nie wygląda, ale no górska trasa, tak? Górska trasa. Teraz mi powiedz jeszcze dlaczego... Halo? Coś jeszcze? Nie no, wszystko połączyłem. Nie chcecie zawracać. Nie chcecie, no to... Co? Czemu mi nie dało, że gotowe? Halo? Co jest? Czy to... Może na takich prostych poziomach nie piszę? No dobra, załóżmy... No nie, ale to mi nie zatwierdziło. To tak samo jak tu. Tak samo jak tutaj. Tutaj też nie zatwierdziło. Hmm. No nie wiem. Może to jest po prostu za proste dla tej gry i nie ma co mnie tutaj oceniać, bo to jest prosta droga. No okej. To załóżmy, załóżmy, że zrobione i przejdźmy po prostu w to miejsce. Hmm, co to jest?
Co to jest? Yy, duży ruch jest na pewno. Duży ruch. Ajdź, nie tak. I ci chcą wyjeżdżać, a tu jest mur. Także pierwsza oczywista rzecz. A mogę robić już te wiadukty? Tak, mogę. Dobra, chociaż tyle, chociaż tyle. Chociaż tyle. Gdzie wy chcecie jeździć? Tu chcecie jeździć, stąd chcecie wjechać. Tylko że musieli tak zrobić, tutaj ciasno będzie, tu będzie ciasno, stąd chcecie jechać tam. No dobra, taki, w takim razie od razu wyjeżdżamy. I tam też muszą jeździć, no, no nie. No nie. Hmm. No dobra, coś, coś wyjdzie. Na razie połączę to na ziemi, resztę będę może na wiaduktach robił. To zrobimy tak. To zrobimy sobie tak. Duży ruch był jeszcze, tu jest na pewno duży ruch i tu jest duży ruch. Tu jest duży ruch, więc przejechalibyśmy sobie tak. Wolę zostawiać większe te odstępy, żeby w razie czego tam potem dało się wjechać na jakiś wiadukt. Tak, na ziemię i tu. Ok, czyli ten duży ruch jakoś obsłużymy. Duży ruch jest jeszcze z tej drogi tam, tam, tam daleko. Także skoro tam daleko chcecie jechać, to zróbmy coś takiego. Wyjedźmy na wiadukt, przejedźmy, zjedźmy na dół. Przez mur nie przejedziemy chyba w żaden sposób. Tu jest trochę ciasno, ale od czego jest rzeka? Od tego, żeby nad nią to może zrobić. Żeby tu jakoś nie kombinować. Chciałem na dół zjechać, trudno, tak, tak, tak. I tu, ok, czyli duży ruch może tam wjechać. Poza tym jakieś drobne, drobne chęci są, żeby tam gdzieś jeździć. To na razie nie jest aż tak ważne. Bardzo dużo ludzi chce z tej fabryki wyjechać do tego budynku, więc zróbmy może ten przejazd jako taką główną drogę, ale też, żeby wszędzie naokoło było w razie czego miejsce. No bo jeździć też chcecie oczywiście w różnych innych kierunkach, czyli tutaj trzeba by zrobić jakiś taki przejazd, yy, jakiś taki przejazd, który by się podłączył wszędzie. No coś mi się wydaje, że tu po prostu koniczynkę będziemy robić. Tu musi być koniczynka, jak nic. Tak, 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 tak. I na ziemię. Okej. To robimy na ziemię. No i teraz to tak naprawdę, hmm, czy to będzie koniczynka? Tu jakiś zjazd taki by się przydał. No tak, bo to jest w sumie droga jednokierunkowa. Tutaj nic więcej nie trzeba. Tu nic więcej nie trzeba. Yy, najwięcej osób stąd by wyjechało tam. Zaraz będziemy się jeszcze zastanawiać nad tą koniczynką. Dużo osób tam by wyjechało. Yy, I trochę osób też by chciało na tamtą dziewiątkę pojechać. Czyli tu by się wystarczyło gdzieś podłączyć, ale to sobie może jeszcze zostawię wolne to miejsce. Najprościej chyba będzie zrobić, o, tutaj zawracanie. Wtedy podłączymy się do tego, to na pewno.
To na pewno stąd, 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 stąd chciałbyś wjechać do tych zielonych, no to ja bym zrobił tutaj zawracanie. To nam troszeczkę dróg połączyło ze sobą. Może tu nawet koniczynki nie będzie trzeba. A może będzie trzeba, zaraz zobaczymy. W takim razie, żeby to jakoś działało, tu zrobimy tak, zrobimy tak, to będzie część koniczynki, yy, nie za dużo jej. Tutaj, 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 naokoło, dobra, to jest, to jeszcze nie jest połączone, ale to jest chyba w tym momencie najprostsze, wystarczy zrobić taki przejazd. Yy, to jest połączone już prawie ze wszystkim, prawie, ale nie ze wszystkim, yy, bo można by jeszcze tu zrobić przejazd, proszę bardzo, wszystko, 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 więc jeszcze któraś droga, tak, jeszcze ta droga nie jest za bardzo połączona, ale to zaraz się zmieni, bo wystarczy, że tu zrobimy przejazd w to miejsce i jeszcze, żeby jakoś, w sumie tam też już jakoś pojadą, może na razie nie będę ruszał, włączę symulację i to działa, to działa, jest duży ruch, jest duży ruch, ale, ale działa, trzysta osiemdziesiąt osiem, super. Wychodzimy sobie na mapkę i co nam jeszcze tutaj cztery, frag-, cztery prostokąciki w tym momencie zostały. I znowu jakieś tutaj mury. Jakieś mury, są główne drogi. Aha, główne drogi po prostu będą się łączyły wszystkie ze sobą, a to jest wyjazd i z tego wyjazdu, yy, załóżmy, że jakieś zakłady chemiczne, czy co to tam jest, stąd chcą jechać na tą setkę. Yy, dobrze, czyli fajnie byłoby tu zrobić koniczynkę, tylko że, <laughs> tylko że tutaj nie ma gdzie tak naprawdę robić koniczynki, bo tu są budynki, tu jest ściana. No nie ma jak zrobić tej koniczynki, a możemy w ogóle iść do góry na dół? Tak, możemy, dobrze, chociaż, chociaż tyle. Chociaż tyle. Hmm, czy ja tu jakoś zmieszczę koniczynkę? Nie, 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 nie. Możemy próbować, tylko trzeba ustalić, która druga, która droga by się musiała z którą krzyżować. Nie, to, to nie ma sensu. To nie ma sensu. Dobra, zapomnijmy o koniczynce. Koniczynka się tutaj nie zmieści w żaden sposób. Tą drogę poprowadzimy tak. Tutaj poprowadzimy drogę w drugą stronę. Zrobimy sobie zwykłą taką trąbkę w tym miejscu. Tak, tutaj do góry troszeczkę odjedziemy w tą stronę. Odjedziemy w tą stronę, zrobimy jakąś taką dużą pętelkę, zjedziemy sobie na ziemię i się połączymy tu. I coś źle zrobiłem, bo tu jest za mało miejsca. Hmm, okej. Okay. Proszę mi to wyczyścić. Jeszcze raz, jeszcze raz z tym. Pojedziemy sobie jakoś tam. Z drugiej strony też, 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 też coś takiego. I jak to teraz robimy? Tutaj, tak, stąd. Taka droga. Ja bym ją już dał od razu na wiadukciku. Przejeżdżamy nad tym.
Zjeżdżamy na ziemię i do granicy. I stąd wyjeżdżamy na wiadukt. Robimy pętelkę. Tu gdzieś można już zjechać na dół i połączyć się z tym. Super. Wyjazdy jeszcze oczywiście tak i wjazd oczywiście tak. Dobrze, czyli trąbkę taką jedną mamy gotową. I teraz tą trąbkę będzie trzeba połączyć z jedną i z drugą drogą, więc połączmy trąbkę z trąbką. Trąb... Nie, dobra, już, już coś mi się pomieszało. Nie, nie, nie. To będzie najzwyklejsze chyba połączenie. Mały ruch, mały ruch, no największy będzie... Aha, tam też będą chcieli. Dobrze, no nie kombinujmy, zróbmy po prostu główną drogę między tymi dziewiąteczkami, czyli tak i tak, to chyba będzie najprostsze. I teraz tą drogę znowu podłączymy sobie jakąś trąbką, a jeśli chodzi o ten budynek, to ja nie wiem, co z nim będzie, ale to jakoś się już zrobi. Na razie bym się tym nie martwił. Dojedziemy sobie w to miejsce, wyjedziemy na wiadukcik, tak, przejedziemy na wiadukciku i teraz, żebym znowu czegoś nie pomylił, tu będzie potrzebny taki wjazd, czyli to ma iść po dużym zakręcie, dużym promieniem i gdzieś tam, tak, a tu ma być wyjazd, wiadukt, przejechać nad tym, ziemia i połączenie z tym, super. Do tego tu musi być przejazd i jeszcze jeden przejazd musi być gdzieś stąd. Zrobię go już z wiaduktu, żeby tu zostawić w razie czego troszeczkę więcej miejsca. No i stąd chcecie jechać tylko tam na tą seteczkę, tak? To jest wszystko, wszystko, wszystko. Ok. Skoro tym chcecie jechać tylko na tą seteczkę, to ja nie będę tu może jakoś niepotrzebnych korków wprowadzał. Zrobimy sobie wyjazd w tą stronę wiadukcikiem. Przejedziemy nad tym. Tu jest troszeczkę ciasno, więc może nie będę schodził. Teoretycznie, a niech to idzie nawet tędy, żeby w razie czego mi tam nie blokować. Tutaj zjedziemy na ziemię i pojedziecie prosto tam, gdzie chcecie. Ok, no i nie ma prawa to nie działać. Jak to nie będzie działać, to ja nie wiem, co lepszego mógłbym tutaj zrobić. To działa, to działa, oczywiście. Bardzo dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał, jak, jak każdy inny. <laughs> No i bardzo dziękuję wam za oglądanie i słyszymy się następnym razem. Cześć, cześć.